W ostatniej ankiecie zapytałem Was, jaką nową serię najchętniej byście obejrzeli na moim kanale. Początkowo rywalizacja była bardzo zacięta, ale na koniec ujrzeliśmy zwycięzcę. Seria z cyklu Jak inwestować w akcje amerykańskie. Zatem dziś rozpoczynamy wielką przygodę i startujemy z serią, która poprowadzi Was za rękę po zakamarkach inwestowania w najlepsze akcje ze Stanów Zjednoczonych. Zapraszam. Na sam początek, jeśli jesteście zupełnie zieloni, jeśli chodzi o inwestowanie, nie bardzo wiecie, z czym to się je, to zachęcam obejrzeć osobny film Jak inwestować na giełdzie, gdzie tłumaczę wszystkie podstawowe podstawy, żeby móc zacząć inwestować na giełdzie. Do dzisiejszego odcinka zapraszam już osoby, które wiedzą mniej więcej, na czym to wszystko polega, tylko chciałyby się już konkretnie dowiedzieć, jak inwestować w akcje amerykańskie. A więc co Was czeka w tej serii? Dzisiaj mamy taki, powiedzmy, luźny wstęp. Powiem Wam o zakresie tej serii i czego możecie się spodziewać. Wyleję też jakieś takie fundamenty podstaw, dlaczego w ogóle inwestujemy w pojedyncze akcje i dlaczego ja inwestuję w akcje amerykańskie. W kolejnych odcinkach skupimy się na podstawach tego inwestowania, najważniejszych kryteriach, budowie portfela, wycenie, zarządzania ryzykiem. Tutaj jest mnóstwo tych rzeczy. Jak już poczuję, że te podstawy zostały wylane, będziecie wiedzieć, jak już mniej więcej stać na tej giełdzie. Przejdziemy do kolejnych odcinków już dla bardziej zaawansowanych inwestorów. No i na koniec możemy jeszcze lecieć w dalsze rozważania już na naprawdę zaawansowanym poziomie i będziemy rozmawiać o takich zagadnieniach jak opcje. Oczywiście do tych tutaj serii odcinków przejdziemy tylko wtedy, jeśli będzie popyt, jeśli będziecie tego chcieli. Przypominam tylko, że na kanale ogólnie rozmawiamy o inwestowaniu i jest wiele innych filmów, które mogą Wam pomóc w inwestowaniu. Także zapraszam też na kanał, gdzie opowiadam między innymi o narzędziach, pokazuję praktycznie, jak ja inwestuję, troszeczkę jest o psychologii, mentalności i będzie, no i wiele, wiele innych rzeczy. Nie fiksujcie się tylko na tej serii, bo mam wrażenie, że w innych filmach też możecie się nauczyć wielu rzeczy. Jeszcze zanim zaczniemy, to podobnie jak w filmie, gdzie przedstawiałem zupełne podstawy, jak inwestować na giełdzie, chciałbym się przedstawić i przede wszystkim powiedzieć, że nie jestem doradcą inwestycyjnym. Cała ta seria ma charakter edukacyjny czy rozrywkowy, natomiast wyciągajcie wnioski sami i sami decydujcie o swoich inwestycjach. Inwestowanie to moja pasja i moją drogę inwestowania możecie śledzić tutaj na YouTubie. Co miesiąc wrzucam film z serii Droga do Wolności, kiedy podsumowuję kolejne miesiące i opowiadam, co się działo w moim portfelu. Co ważne, nie mam wykształcenia finansowego i będę się starał prowadzić tą serię dla zwykłych ludzi, tak jak ja jestem zwykłym człowiekiem, bez całego takiego bardzo trudnego żargonu księgowego. Oczywiście w końcu będziemy musieli wejść w te aspekty księgowe przy analizie spółek, ale będę się starał wyjaśniać Wam to w jak najprostszy sposób. I teraz zacznijmy od tego, dlaczego ja inwestuję w pojedyncze akcje, w akcje amerykańskie. Są to głównie trzy powody, różne osoby różnie do tego podchodzą. Dla mnie to są trzy konkretne punkty. Po pierwsze, ja w długim terminie zamierzam wygrać z rynkiem, wygrać z indeksem takim jak S and P pięćset, jeśli chodzi o zwroty z inwestycji. Po drugie, jest to dla mnie bardzo ciekawe, poznając biznesy, analizując biznesy, poznając ich modele biznesowe, czuję się, jakbym poznawał świat od tej strony, której za dzieciaka jakby nie znałem i no jest to dla mnie po prostu bardzo interesujące. Dodatkowo część akcji, które inwestuję, wypłaca dywidendy, o tym sobie jeszcze będziemy opowiadać w kolejnych odcinkach tej serii, ale taki stały dopływ gotówki z akcji, które posiadamy, działa na mnie niesamowicie kojąco i moim zdaniem można otrzymywać większą stopę dywidendy niż z jakiegoś E T F-u, indeksu typu S and P pięćset, nie tracąc przy tym na zwrotach na koniec inwestycji i po prostu mieć lepsze te zwroty, oczywiście reinwestując dywidendy. Także zastanówcie się też, dlaczego wy byście chcieli inwestować w takie pojedyncze akcje. Na koniec tego odcinka przejdziemy sobie jeszcze przez taki mały kwestionariusz. Tu tylko chciałem zwrócić uwagę, że zarówno punkt pierwszy, jak i punkt ten trzeci mają gwiazdki, bo nic nie jest gwarantowane. Jest duża szansa, że nam się to nie uda. I pytanie, czy inwestowanie w pojedyncze akcje amerykańskie jest rozsądne?
Nie wiem, choć się domyślam.
Jest wiele głosów, że nie i ja się z nimi zgadzam. Zobaczcie, tu jest wykres od J P Morgan dotyczący średnich zysków rocznych uzyskanych w latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące dwudziestego, gdzie inwestując w indeks największych spółek amerykańskich ludzie średnio uzyskali siedem i pół procent zysku rocznie, a średni inwestor nawet nie trzy procent. Czyli można to podsumować tak, że jeśli inwestorzy próbują pokonać ten rynek, to raczej im to nie wychodzi i mają dużo, dużo gorsze zwroty niż rynek. Dlatego musimy do inwestowania w akcje podejść na sto procent. W związku z tym mam wrażenie, że ta seria może się nigdy nie skończyć, bo będą kolejne aspekty do omówienia w inwestowaniu i cały czas będziemy się uczyć już razem nowych rzeczy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast tym slajdem chciałem Was trochę zniechęcić do tego podejścia i jeśli ktoś chciałby inwestować bardzo rozsądnie, to raczej Zachęcam do inwestowania po prostu w E T F-y i nie martwienia się, nie analizowania różnych spółek i nie budowania jakichś specjalistycznych czy rozbudowanych portfeli. Jeden indeks powinien wystarczyć większości z Was. Natomiast jeśli jesteście takimi freakami jak ja, którzy wolą inwestować w pojedyncze akcje, to tylko chciałem Wam pokazać, że nie wszystkie Wasze inwestycje muszą kończyć się sukcesem, żeby wygrać z rynkiem. I tutaj taki prosty przykład ilustrujący to, co chcę przekazać. Inwestujemy w pięć różnych akcji, po jednej akcji każda po sto dolarów i powiedzmy za pięć lat patrzymy wyniki i zobaczcie, że pierwsza spółka, straciliśmy na niej siedemdziesiąt pięć procent, kosztuje teraz dwadzieścia pięć dolarów, a koszt zakupu wynosił sto dolarów, czyli kompletnie nieudana inwestycja, straciliśmy prawie wszystko. Kolejne akcje, straciliśmy pięćdziesiąt procent po pięciu latach, to też trzeba umieć tak fatalne akcje wybrać, czy w tak fatalnym momencie kupować je. Trzecia spółka wyszła na zero, co po pięciu latach możemy uznać też za super nieudaną inwestycję, no bo zwłaszcza przy takiej inflacji, jaką mamy teraz, wychodzenie na zero to jest tak naprawdę tracenie pieniędzy. Czwarta spółka, dopiero czwarta spółka nam się jakkolwiek udała i na niej zyskaliśmy łącznie przez pięć lat sto dwadzieścia pięć procent, czyli troszeczkę podwy-, podwoiliśmy tą naszą inwestycję i tylko jedna spółka z tych pięciu to był naprawdę trafiony strzał i na niej zarobiliśmy sześciokrotność tego, co włożyliśmy i koniec końców podwoiliśmy cały nasz zainwestowany kapitał właśnie tutaj dzięki tej jednej spółce. To tylko taki przykład ilustrujący, że nie wszystkie akcje musi, muszą wygrywać z tym rynkiem. Niektóre będą przegrywać, na niektórych możemy tracić, natomiast jest duża szansa, że i tak na koniec będziemy zadowoleni. Zwróćcie uwagę, że jeśli nie posiłkujemy się tutaj żadnym kredytem, czy nie lewarujemy tych pozycji, to najwięcej, ile możemy stracić, to sto procent zainwestowanego kapitału w akcje. To naprawdę, jeśli będziemy inwestować w najlepsze akcje, to bardzo ciężko jest ogólnie stracić aż tyle pieniędzy. No ale jeśli jest taka możliwość, że możemy stracić sto procent na jakimś biznesie, natomiast procent, ile możemy uzyskać, jest nieograniczony. To znaczy, to nie jest tak, że możemy tylko zyskać sto procent i nic więcej. Ta cena może jechać cały czas w górę i to powoduje, że inwestowanie w długim terminie powinno nam się opłacić. Dodatkowo, jeśli inwestujemy w pojedyncze akcje, to raczej mamy mniejszą dywersyfikację niż cały indeks, co znaczy, że nasz portfel może bujać dużo bardziej niż właśnie taki indeks złożony z pięciuset spółek. I ten nasz portfel może wyglądać tak, że jeśli jest ruch w górę, to nasz portfel bardziej rośnie, natomiast jeśli są spadki, to on dużo bardziej spada niż cały indeks. I tak jak mamy tutaj ten cały cykl akcji, może to wyglądać, tylko zwróćcie uwagę, że w końcu po jakimś czasie chcemy uzyskać na tyle lepsze zwroty od indeksu, że pomimo tych grubszych spadków w jakimś tam momencie i tak tutaj nominalnie wygramy już z indeksem i tak naprawdę ten snowball będzie toczył się coraz szybciej, żeby na koniec, powiedzmy, jakiś tam abstrakcyjny koniec tych inwestycji mieć po prostu więcej niż inwestując w indeks. Tu od razu małe zastrzeżenie psychologiczne, żeby nie popadać w skrajne emocje, to znaczy jeśli wygrywamy z tym indeksem, nie poczuwajcie się, że nie wi- jesteście nie wiadomo jakimi bogami inwestowania, to do niczego dobrego nie będzie prowadziło, bo w momencie spadków będziecie mieli bardzo mocne głosy w głowie, że nic nie ogarniacie i po co w ogóle startujecie do pojedynczych akcji. Od razu już w tym odcinku chciałem zaznaczyć, że tak to może wyglądać i wasz portfel może przez długie, długi czas przegrywać z indeksem, natomiast trzymając się określonych reguł jest szansa na wygranie z tym indeksem. Także psychologia tutaj jest bardzo istotna, bo mam wrażenie, że takie inwestowanie w pojedyncze akcje to nie jest do końca coś, co odpowiada naszej psychice, czy temu, jak, jak jesteśmy zbudowani psychicznie. To znaczy bardzo mocno tutaj możemy przeżywać te skrajne wyceny i jeśli chcecie zaczynać taką przygodę, to zwróćcie na to uwagę. Oczywiście możecie też dobierać akcje, które są dużo mniej zmienne niż cały indeks, typu jakaś Coca-Cola czy Johnson and Johnson, akcje, które charakteryzują się małą zmiennością, natomiast wtedy kosztem tego, tej mniejszej zmienności może być ostateczny wynik inwestycyjny. I teraz, co oznacza pokonanie rynku? Jak ja bym to interpretował? Tu chciałem Wam pokazać taki wykres różnicy dwóch procent na zwrocie średniorocznym i przy takich warunkach, że zaczynamy z kapitałem stu tysięcy i dopłacamy rocznie dwanaście tysięcy, czyli miesięcznie tysiąc złotych. Już tutaj olałem podatek Belki dla uproszczenia tych wszystkich kalkulacji. Tutaj mamy linię, ile zainwestowaliśmy. Tutaj co roku właśnie o te dwanaście tysięcy rośnie, a tu jakie byśmy mieli zwroty z inwestycji, która daje nam osiem procent. Tyle liczymy średnio uzyskamy na inwestycji w indeks S and P pięćset. Oczywiście to nie jest gwarantowane i tak dalej, no ale średnio liczymy, że osiem procent da nam S and P pięćset w długim terminie. Jeśli uda nam się inwestować w pojedyncze akcje i uzyskamy dwa procent rocznie przewagi nad S and P pięćset, czyli byśmy mieli dziesięć procent z zainwestowanego kapitału. Zobaczcie, że po wielu latach ta różnica jest już coraz bardziej widoczna. Tutaj chyba po dwudziestu czterech, z tego co pamiętam, ten wykres robiłem, po dwudziestu czterech latach inwestując na osiem procent mielibyśmy milion trzysta tysięcy dwadzieścia dziewięć złotych, a uzyskując Tylko powiedzmy dwa procent więcej niż indeks, mamy już milion osiemset sześćdziesiąt tysięcy, także różnica jest ogromna, większa niż kapitał, który w ogóle tutaj wprowadziliśmy. I inwestując właśnie w takie pojedyncze akcje, oczywiście staramy się maksymalizować zwrot, natomiast tą różnicę poczujemy dopiero w kolejnych latach i też nie ma co zakładać, że będziemy pobijać rynek nie, nie wiadomo jak. Już sama wygrana o nawet jeden procent, czy tak jak w tym przypadku pokazałem dwa procent, w długim terminie da nam zupełnie inny wymiar zwrotów. I teraz jeszcze chciałem Wam pokazać, dlaczego ja sobie pozwalam na inwestowanie w osobne akcje, czy pojedyncze akcje, czy kryptowaluty. I to jest taka, taki koncept, taka strategia Taleba, strategia sztangi, że po jednej stronie mamy bardzo mocno konserwatywne podejście do finansów, które umożliwia nam dużo bardziej agresywne podejście w tej drugiej części, bo niezależnie tutaj od wyniku jesteśmy i tak finansowo bardzo bezpieczni. I teraz na czym polega to bezpieczeństwo finansowe? To jest to, że powinniśmy mieć duże oszczędności i tak jest w moim przypadku. Mam duże oszczędności, mam zbudowany fundusz bezpieczeństwa, jakby coś się działo, mam osobną gotówkę odłożoną, nie mam kredytów konsumenckich jakichkolwiek, mój kredyt hipoteczny nie jest zagrożony, że nie mam szans go spłacać, mam spore możliwości oszczędzania, tak jak możliwe, że widzieliście w moich podsumowaniach miesięcznych, co miesiąc coś tam staram się odkładać, mimo budowy domu, i mamy tutaj stabilną pracę, czy wiele źródeł przychodu, które umożliwiają nam właśnie spokojny bardzo sen i skupianie się na tym, żeby maksymalizować zwroty z bardziej ryzykownych aktywów. Jeśli macie tutaj jakieś problemy finansowe, to znowu chciałem Was zniechęcić do tej serii, bo to wydaje mi się nie ma sensu. Najpierw zadbajcie o tą stabilizację, bo wtedy wszystkie takie spadki tutaj po tej stronie, wszystkie krachy, wszystkie momenty zwątpienia będą dla Was dużo łatwiejsze do zniesienia, czy tak naprawdę akceptacji, bo no jakby wasze życie nie jest zagrożone od wyniku tutaj w inwestycjach. Teraz jeszcze tylko chciałem odpowiedzieć na pytanie, dlaczego akcje akurat amerykańskie, a nie jakieś polskie, europejskie, azjatyckie. Przede wszystkim dla mnie to jest ta kultura inwestycyjna. Giełda w Nowym Jorku działa już od tysiąc osiemset siedemnastego roku i podejście do inwestora w Stanach Zjednoczonych przez tyle lat tak się rozwinęło, że inwestor, nawet ten indywidualny, jest brany pod uwagę, przez co mamy bardzo dużą przewidywalność różnych spółek i pokrycie jakieś analityczne, gdzie na koniec dla mnie to jest najprostsza metoda inwestowania w pojedyncze akcje, bo mamy najwięcej informacji na, na, na temat danych spółek. Dodatkowo w Stanach mamy tak duży wybór świetnych akcji, biznesów, które mają podejście podbicia całego świata, podbicia czy utrzymania się na tej pozycji. Biznesy, które mają globalny zasięg, co sprawia też, że one są dużo bardziej bezpieczne, bo nie są zależne od jednego punktu na mapie, a ich modele biznesowe są bardzo rozproszone. Okej, to w ramach wstępu. Teraz chciałbym, żebyście do kolejnego odcinka wypełnili sobie taką wewnętrzną kartę i odpowiedzieli sobie na tutaj tych siedem pytań, czy siedem pozycji, żebyście świadomie podjęli tą decyzję, że chcecie inwestować w pojedyncze akcje. Odpowiedzcie sobie, jaki jest w ogóle wasz cel inwestycyjny, po co inwestujecie, dlaczego chcecie inwestować w pojedyncze akcje, jaki jest wasz horyzont czasowy. Odpowiedzcie sobie, czy te pieniądze, które będziecie inwestować, potrzebujecie ich zaraz, potrzebujecie ich za dwa lata czy trzy, bo jeśli tak, to to nie jest metoda na pomnażanie szybko pieniędzy, których potrzebujecie. Odpowiedzcie sobie, jaką macie tolerancję na ryzyko biznesu. Są bardzo różne biznesy. Niektóre jakieś unicorny, które mogą być niesamowicie dochodowe, ale też mają duże ryzyko, aż po właśnie bardzo, bardzo stabilne spółki, które niemal się nie rozwijają, ale są takimi powiedzmy dojnymi krowami, wypłacają dywidendy i będą istniały jeszcze przez setki lat. Zwróćcie właśnie uwagę tutaj na to ryzyko biznesowe. Oczywiście na razie możecie nie być do końca świadomi, jak odpowiedzieć na takie pytanie. Strzelajcie. W ramach tutaj dalej odcinków, czy w ramach inwestowania, no już będziecie coraz bardziej wiedzieć, w którą stronę wolicie podążać. Oprócz tego, jaka jest wasza tolerancja na zmienność ceny akcji tak naprawdę, bo może być tak, że biznes, który jest całkiem bezpieczny, ich kursem miota jak szatan, bo jest tutaj bardzo jakiś spekulacyjny i ma bardzo duże wyceny, po czym te wyceny bardzo mocno zjeżdżają w dół. Zwróćcie też uwagę na to, jaką macie tolerancję na właśnie taką zmienność, co dla mnie jest trochę co, czym innym niż ryzyko samego biznesu w sobie. I odpowiedzcie sobie pytanie, jaki procent waszego całego portfela inwestycyjnego chcecie mieć w akcjach pojedynczych. Bo tak jak mówię, raczej nie jest to rozsądne, żeby mieć wszystko w takich akcjach, ale to już każdy odpowiada sobie. I teraz tak wyglądają moje odpowiedzi, może też wam troszeczkę pomogą. Mój cel inwestycyjny to wolność finansowa. Tak jak mówiłem, co miesiąc dzielę się moją przygodą, jeśli chodzi o ten cel, w serii Droga do Wolności. Dlaczego chcę inwestować w pojedyncze akcje? No to głównym powodem to jest pokonać rynek. Tutaj nie dopisałem w długim terminie. Tu jest właśnie ten horyzont czasowy. Dla mnie to jest dwadzieścia lat i więcej. Odpowiadając na pytanie, czy ja potrzebuję tych pieniędzy, które inwestuję, no nie, nie potrzebuję ich do przeżycia, nie potrzebuję ich do życia jako takiego, czy do poczucia stabilności. Na to mam odłożone osobne kupki pieniędzy, także to sprawia, że mogę właśnie próbować pobijać rynek. Jaką mam tolerancję do ryzyka biznesu, to mam dość niską tolerancję. Będziemy sobie o tym mówić, natomiast ja wolę inwestować w spółki, które mają już jakąś ugruntowaną pozycję, mają ten tak zwany moat, czyli przewagę konkurencyjną, która jest niezagrożona na rynku. Także ja mam tutaj dość średnią tolerancję na takie biznesy, unicorny, jakieś malutkie super wystrzały, ale możecie mieć inne podejście i będziemy też o tych różnych podejściach rozmawiać. Natomiast mam dość dużą tolerancję, myślę, na zmienność kursu akcji. Niektóre akcje, które kupowałem, już przekroczyły pięćdziesiąt procent spadku. No i jakby analizując historycznie, jak to właśnie wyglądało, jestem na takie spadki przygotowany, bo dla mnie, jeśli biznes w środku nie ma jakichś wielkich kłopotów, no to kurs jest tak naprawdę mało istotny w jakimś tam kontekście krótkiego terminu. Kurs zawsze jest dużo bardziej zmienny niż sam biznes pod spodem. I jaki procent to akcje pojedyncze w moim przypadku w całym tym portfelu inwestycyjnym, którym się dzielę znowu w drodze do wolności, to jest około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. Reszta to są inne aktywa, ale też akcje w ramach jakichś E T F-ów. Także u mnie to tak wygląda. Odpowiedzcie sobie też tutaj szczerze i z tą kartą będziecie lecieć dalej w kolejnych odcinkach. Też będzie Wam łatwiej może dobierać różne informacje, które będę prezentował. Na koniec chciałem Was mocno poprosić, żebyście dali znać wszystkim Waszym znajomym freakom, którzy lubią inwestować w pojedyncze akcje. Dajcie znać na różnych grupach, na jakich jesteście, że startuje taka seria. Mam wrażenie, że to będzie super seria dla wielu osób. No i chciałbym, żeby jak najwięcej osób obejrzało tą serię, te filmy, które będę nagrywał. Także zróbcie hałas tymczasem, niech procent składany będzie z Wami. Trzymajcie się.